Zoom lens. Proza z szuflady. Madawydar. Wyścig szczurów. Nawet szczury na moim okręcie nie wytrzymują tego wyścigu, jaki jawi się w obecnych czasach wśród ludzi, John. Widocznie na mej twarzy zarysowała się złość, bo stary barman szybko zaproponował duży browar. A co z nimi? Spytał John, podając mi kufel z ciemnym mocnym. Zdychają, John. Po prostu zdychają. Odparłem, gdy jednym duszkiem opróżniłem połowę zawartości szklanicy. Nawet zwykły szczur potrzebuje trochę ciszy i spokoju, nieco wytchnienia. A tymczasem ta nieustanna krzątanina przy żaglach, linach, przy pompie im na to nie pozwala. Wypiłem drugą połowę kufla i popatrzyłem znacząco na puste dno. Wszędzie, od zęzy począwszy, przez pokład, aż po topy masztów, ciągle słychać rwetę z marynarskiej roboty. No to zdychają! Po prostu ze stresu zdychają! Wykrzyczałem. Zmarkowałem się jednak, gdy uświadomiłem sobie, że cała marynarska wiara wpatruje się we mnie zdziwiona i zaciekawiona. John wsunął w moje dłonie wypełniony po brzegi kufel. Gęsta, biała piana spływała z niego niczym wodospad szklarki w szklarskiej porębie. Mówisz oczywiście o szczurach, kapitanie, zapytał. W rzeczy samej, John. Jakżeby inaczej. Taki wyścig szczurów wśród ludzi też skraca im życie, stwierdziłem. Dawniej tego nie było, John. Dawniej ludzie po wachcie zbierali się pod masztem i śpiewali szanty, popijając grog. Opowiadali niestworzone marynarskie historie lub grali w karty w okrętowej mesie. Jednym słowem, odpoczywali. Nocą zaś, jak na normalnego człowieka przystało, wszyscy szli spać, z wyjątkiem kilku wachtowych i oficera dyżurnego. Nawet sam okręt zwalniał. Oczywiście, o ile pozwalała na to pogoda. Dziś już tak nie jest? Niestety nie, John. Dziś tnie się węzły, byle szybciej, byle więcej i nieważne jak i czym. Węzły? Nie bardzo rozumiem, odparł John.
Ano węzły, John. Statek pruje dziobem fale oceanu i jak nożem tnie węzły. Im więcej ich natniemy, tym lepszy wynik ekonomiczny dla armatora. Dlatego mój okręt stale pływa. Rzadko zachodzi do portu. A i tylko na czas niezbędny do wyładunku i załadunku, ewentualnych napraw i zaprowiantowania. Ponownie spojrzałem wymownie na pusty kufel. Nie jest chyba jeszcze tak źle, skoro widujecie w mej tawernie, kapitanie, odparł barman, odbierając puste naczynie. Nalewak zasyczał cichym szeptem, przypominającym dźwięk kilwateru, i bursztynowy płyn spłynął po wewnętrznej ściance. Ja jeszcze nie mam tak źle, bo gdy ja jestem u ciebie, moi ludzie pracują dalej na okręcie lub łapią każdą inną robotę. To po prostu kwestia wyboru, John. Wyboru? Spytał zdziwiony John. Zrozum, John, odparłem zdecydowanie. Moi rodzice pracowali bardzo ciężko, ale tylko przez 8 godzin w ciągu dnia. Po pracy byli wolni i mogli robić wszystko, co daje im przyjemność i zadowolenie z życia. Ja też tak robię. Wszystko? Oczywiście w granicach rozsądku. I możliwości, kapitanie, stwierdził z przekonaniem John. Przecież ci, co pracują więcej, to i więcej mają, a tym samym mogą sobie pozwolić na większą przyjemność i większą radość niż ty, kapitanie. Owszem, mają większy dom, lepszy samochód. Zamyśliłem się. Ale już z tą przyjemnością i radością bywa różnie, dodałem po chwili. Czyli co, kapitanie? Stara maksyma aktualna. Pieniądze szczęścia nie dają. Na pewno nie wszystkim, John, ale ich brak też może uczynić z nas nieszczęśnika. Tak a propos, daj mi jeszcze jedno piwo na krechę. Jakoś tak się złożyło, że nie mam już kasy. Ty to masz naprawdę szczęście, kapitanie. Szczęście, że nie mam kasy? Zapytałem ze zdziwieniem. No właśnie, nie masz kasy, a piwo ci się leje. Bo mam przyjaciół, takich jak ty, John.